Strasznie żałuję w tym momencie, że nie mogę Wam pokazać miny Leośka, ale to jest znak dla Was, żebyście kupiły swoim dziedziusiom takie gwiazdki na sufit. Jego mina, jak ja to włączyłam, on się cały czas patrzy z otwartą buzią na sufit. Best, nie wiem, sto złotych chyba to kosztowało ever spent. Naprawdę. <laughs> Fajne, Leoś? Nadszedł ten dzień. Projekt MILF. <laughs> Ale najpierw trening pod okiem fizjoterapeuty, żeby mój kręgosłup był zdrowy, a później mam zabieg dla MILFa. Idzie szefowa. Szefowa, z tobą trenuję?
Nie.